Ile Polska musi mieć samolotów? Oczywiście mówimy tutaj o samolotach wielozadaniowych. I tak, był już taki materiał, dzisiaj go powtórzymy, ponieważ to się nie zmienia. Tutaj wręcz można powiedzieć inaczej. Tutaj te nasze potrzeby się zwiększyły. Kiedy przystępowaliśmy do NATO, stwierdziliśmy, że będziemy posiadać sto sześćdziesiąt samolotów wielozadaniowych i to będzie nasz wkład w ten sojusz. Pamiętajcie, że ten sojusz i broni, ale też wymaga od nas, żebyśmy posiadali rozbudowane zdolności obronne i wspierania naszych sojuszników. Tak to wygląda, to nie jest takie zero-jedynkowe, jak się niektórym wydaje. My też musimy coś wnosić i to wcale nie tak mało. I tam pada właśnie sto sześćdziesiąt maszyn. My do takiej ilości się nawet nie zbliżamy i tak tutaj można by troszkę naciągać, tutaj by można mówić, że zaliczyć tu można te samoloty lżejsze, wiecie o czym mówię, o F A pięćdziesiąt i tak on będzie miał swoje miejsce, my go jakoś wykorzystamy, tylko że to nie jest samolot, który można zaliczać do tych w pełni tego słowa znaczeniu samolotów wielozadaniowych. Wielozadaniowych samolotów bojowych o pełnych możliwościach. Niestety nie ta wielkość, nie ten udźwig, nie te parametry. Bądźmy tutaj, nie próbujmy naginać faktów, nie próbujmy, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo, próbować tutaj robić jakichś fikołków i poprawiać sobie humoru. Więc na dzień dzisiejszy jest to czterdzieści siedem samolotów F szesnaście, które zostaną zmodernizowane, plus trzydzieści dwa samoloty F trzydzieści pięć, których dostawy rozpoczną się w tym roku. Jakby nie liczyć, jest to niecałe osiemdziesiąt samolotów. Połowa z tego, co musimy posiadać, żeby móc w miarę samodzielnie zapewnić sobie może nie przewagę w powietrzu, tylko równowagę w powietrzu. Ponieważ lotnictwo to ten najważniejszy element, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo razem z obroną przeciwlotniczą. Innych komponentów, które tak mocno wpływają na nasze bezpieczeństwo, nie ma. Bez obrony przeciwlotniczej, lotnictwa, które też jest elementem opelki, nas po prostu nie ma. I ja wiem, że wszyscy chcą, żeby to realizowali nasi sojusznicy. Jak często mówię, ok, oni nas będą wspierać, ale zawsze własne możliwości są lepsze, ważniejsze niż możliwości naszych sojuszników. I tu otwarcie trzeba sobie powiedzieć, że niektóre z tych rzeczy musimy móc realizować samodzielnie, bez żadnych ograniczeń. I żeby to realizować, potrzebujemy stu sześćdziesięciu samolotów wielozadaniowych. Marcin, łatwo powiedzieć, a ile to kosztuje? Czy nas na to stać? Ja bym zadał to pytanie inaczej. Czy nas stać na nieposiadanie tak silnego lotnictwa? Ponieważ my ładujemy w czołgi, ładujemy w masę sprzętu, który oczywiście jest bardzo ważny, który mm, zapewni nam bezpieczeństwo, tylko że bez tego lotnictwa I bez O P L-ki bardzo szybko przestanie istnieć. Albo sam, albo też jego logistyka zostanie po prostu zniszczona. I co nam po tysiącu A H S-ów, sześciuset wyrzutniach rakiet, półtora tysiąca czołgów, kiedy one na przykład nie będą miały paliwa. I koniec, pozamiatane. Bo przylecą trzy rakietki albo cztery samoloty i, i tyle. Dać to łopatkę, zmiotkę i pozamiatać. No niestety. Więc niestety to są bardzo drogie rzeczy. I w zakupie, i w zbudowaniu systemu, i w wyposażeniu, i w wyszkoleniu ludzi, i w utrzymaniu. To nie są tanie rzeczy, ale to nie jest coś nieosiągalnego. Przy tym, przy tej ilości środków, jakie wydajemy, nie. To jest raczej niemożliwe. My nadal nie wydajemy tak dużo, jak właściwie powinniśmy. Tu dużym problemem jest to, że my przez trzydzieści kilka lat robiliśmy tylko tyle, ile musieliśmy i teraz nagle musimy przeskoczyć, nadrobić te trzydzieści kilka lat, kupując gigantyczne ilości sprzętu, szkoląc na nich ludzi, na nich ludzi, do tego kupując ammo i innych rzeczy i dodatkowo robiąc to na kredyt, a kredyty są, mają to do siebie, że mają oprocentowanie. I to jest ten problem, że my teraz próbujemy przez kilka lat nadrobić trzydzieści kilka lat. I dodatkowo nie dojść do tego poziomu na przykład tych trzech, czterech dywizji. Nie, my chcemy jeszcze więcej. No a o lotnictwie zapominamy. I tak F szesnaście, F trzydzieści pięć, dodamy do tego F A pięćdziesiąt i mamy nagle prawie sto trzydzieści samolotów, czyli prawie sto sześćdziesiąt. No dorzucimy dwie eskadry, jest sto sześćdziesiąt. No ale nie do końca, ponieważ F szesnaście będzie miała wykonywać troszkę inne zadania, będzie miała troszkę inne zdolności. I tak jak powiedziałem na początku, to naginanie faktów do naszych potrzeb, do tego jak chcemy to widzieć, nie ma racji bytu, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Ok. Więc sprawa finansów jest bardzo trudna i jest tutaj decydująca. No nie mówiąc o tym, że też przez wiele lat jednak poza lądówką wszystko było pomijane. Wszystko było traktowane po macoszemu, szczególnie marynarka, dlatego tak duże inwestycje tam teraz muszą się odbyć. A lotnictwo też było takim hmm, mniej ważnym elementem według niektórych, a oczywiście to nieprawda. Silne lotnictwo nie tylko zapewni nam utrzymanie tej równowagi w powietrzu, pozwoli nam realizować zadania obrony przeciwlotniczej, ponieważ lotnictwo to oczywiście też element obrony przeciwlotniczej, ale też bardzo skutecznie oddziaływać na przeciwnika. Często w zakresie o wiele szerszym niż nam się wydaje. No szczególnie kiedy będzie Szczególnie kiedy nasze lotnictwo i będzie liczebnie, i jeśli chodzi o mm, środki, które będzie posiadało, będzie odpowiednio wyposażone. Oczywiście mamy też tak zwane mnożniki możliwości, czyli latające cysterny, latające radary, które zwiększają możliwości tego lotnictwa. Ono może być dłużej w powietrzu, one może, ono może dalej lecieć, ono szybciej wykrywa, lepiej może wykorzystywać na przykład te środki, które przenosi. To są rzeczy równie ważne, czyli te sto sześćdziesiąt samolotów plus odpowiednia ilość, ilość latających tankowców, plus oczywiście latające radary i tego typu wyposażenie, to naprawdę siła, która pozwoliłaby nam w miarę samodzielnie już w tym powietrzu się utrzymać, czyli nie dać się zgnieść. I to jest bardzo ważny element, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo, jeden z tych priorytetowych. Tylko że niestety u nas rozbija się wszystko i o środki, i o spojrzenie na ten temat. Okej, musimy mieć silne lotnictwo, ale lądówka jest jeszcze silniejsza, a to jest podejście niezbyt mądre. Albo okej, mamy może słabe lotnictwo, ale nasi sojusznicy mają silne. No super, a jeśli my byśmy mieli jeszcze silne lotnictwo, razem z sojusznikami, to bylibyśmy bardzo, bardzo silni. Więc tutaj ta priorytet, te priorytety powinny być ułożone w troszkę inny sposób. No ale jeszcze raz, środki. Próba nadgonienia trzydziestu kilku lat w ciągu kilku lat jest niemożliwa. Tylko nie wiem, czy za te ileś lat do przodu, kiedy już troszkę zejdziemy z tych zakupów, pojawi się wtedy myśl, że tak, inwestujemy w lotnictwo, czy po prostu będzie tak jak do tej pory, okej, jest dobrze. Mamy sojuszników i oni nas będą wspierać. Pożyjemy, zobaczymy. Więc moim zdaniem, tutaj pytanie do Was, czy też uważacie, że sto sześćdziesiąt w pełni tego słowa znaczenia samolotów wielozadaniowych, takich jak F trzydzieści pięć, J, J, o Chińczykach na inny kanał kręciłem, więc te Jotki mi się tutaj wbijają. F szesnaście, F trzydzieści pięć, jakieś F piętnaście, Rafale, Eurofightery, samoloty tego typu, o takich myślę. No a dodatkowo czterdzieści osiem fafików jak najbardziej będzie czymś przydatnym. To nie jest tak, że ich do czegoś nie wykorzystamy. Każdy dodatkowy sprzęt jest potrzebny i można go użyć. Chociaż tak, wiecie, oglądacie mnie od lat, niektórzy, że na miejsce fafików zawsze wolałem na przykład więcej F szesnaście, ale to my to sobie możemy. Okej, jakie jest wasze zdanie? Czy te sto sześćdziesiąt sztuk to jest coś, czego potrzebujemy, czy musimy tyle mieć tych samolotów? I, pono, i kolejna sprawa, czy to jest coś realnego, czy my będziemy w stanie w ogóle mm, taką liczbę kiedykolwiek pozyskać? Czy to jest realne, żebyśmy no, tyle samolotów posiadali? Czy to jest realne, żebyśmy tyle samolotów, żebyśmy stali się posiadaczami tylu samolotów? Zapraszam Was do sekcji komentarzy.
Dziękuję za to, że jesteście, że oceniacie, komentujecie, subskrybujecie. Zapraszam do wsparcia, na przykład poprzez postawienie symbolicznej kawy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.